Dzień dobry, cześć i czołem. Trenuj dla zdrowia. Grzesiek. Bardzo się cieszę, że jesteście. Od razu na początku chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś nie oglądał pierwszej części naszego filmu, pierwszej części treningu z ketlami, to koniecznie niech obejrzy. A teraz, bez zbędnego gadania, przystępujemy do kolejnej części, czyli do dnia B. To ćwiczenie jest dość trudne. Ostatnio nagrałem film między innymi o tym ćwiczeniu. Polecam się zapoznać. Ono pozornie wygląda na trudne, ale w rzeczywistości aż takie bardzo trudne nie jest. Nazywa się Split Jerk i tutaj proponuję, żeby wykonywać też trzy serie po sześć powtórzeń na każdą stronę. Jak widzicie, bardzo charakterystyczna jest tutaj, poza oczywiście wyciśnięciem albo takim wybiciem mocnym, zadaniem ciosu do góry z ketlem, bardzo ważna jest tutaj też praca nóg, więc jeżeli ktoś by bardzo chciał, to może też wykonywać dużo więcej powtórzeń na lżejszym ciężarze i to ćwiczenie potraktować jako ćwiczenie takie wytrzymałościowo-siłowe, które nazywa się Romanian Deadlift, albo mówiąc po naszemu, rumuński martwy ciąg. Tak naprawdę nie jest to martwy ciąg, bo martwy ciąg, jak nazwa wskazuje, polega na tym, że ciężar startuje z martwego punktu. Tutaj nie startuje z martwego punktu, no ale taka nazwa się przyjęła i przy takiej musimy zostać, nie mamy innego wyjścia. Bardzo ważny tutaj w tym ćwiczeniu jest ruch hip hinge. On jest bardzo istotny. Jeżeli ktoś nie wie, jak nauczyć się tego ruchu, to odsyłam do naszego filmu, w którym pokazuję, jak najłatwiej chyba nauczyć się tego ruchu zawiasowego, krótko mówiąc, hip hinge, ruch po naszemu mówiąc ruch zawiasowy. Mięśnie zaangażowane w rumuńskim martwym ciągu to przede wszystkim pośladki i nasz tył ud, ale oczywiście też plecy, mięśnie brzucha. Bardzo dobre i bardzo zdrowe ćwiczenie. Tutaj na filmie też pokazuję je w wersji z dwoma ketlami. Tak swoją drogą, to gdyby ktoś chciał obejrzeć sobie film o rumuńskim martwym ciągu, gdzie nawet mówię o tym, jak powstała ta nazwa, bo w ogóle z tymi ćwiczeniami to jest tak trochę śmiesznie, bo są tureckie wstawania, bułgarskie przysiady, czy na przykład rumuńskie martwe ciągi. W każdym razie w tym filmie mówię o tym, jak rumuński martwy ciąg powstał, to znaczy jego nazwa prawdopodobnie tak powstała. No i ogólnie pokazuję rumuńskie martwe ciągi, różne warianty tego ćwiczenia, jak wykonywać to ćwiczenie, także no, odsyłam do naszego filmu. Jeżeli chodzi o ilość serii, to tradycyjnie trzy serie po sześć powtórzeń polecam tutaj wykonywać. Jeżeli ktoś ma na przykład problem z tym, aby tak dość mocno się pochylić, niech pochyli się po prostu mniej. W każdym razie maksymalnie tak, żeby był równolegle do podłoża, na pewno nie niżej. Kolejnym ćwiczeniem, które tutaj widzicie, jest glute bridge floor press, czyli po prostu wyciskanie na klatę w pozycji takiej, jak widzicie, takiego półmostka, albo jak kto woli mostka, nie wiem jak to nazwać, no w każdym razie bridge, mostu, nieważne. Widzicie, jaka jest pozycja, już samo to, samo utrzymanie pozycji będzie Wam sprawiać prawdopodobnie nieco problemu, ale dzięki temu będziecie czerpać profity w takiej postaci, że będą musiały też zapracować tutaj Wasze pośladki, Wasze mięśnie stabilizacyjne. No i oczywiście to przede wszystkim pracują mięśnie klatki piersiowej, ale też jak zawsze przy każdym wyciskaniu mięśnie trójgłowe ramienia. Nie ma tu zbyt dużej filozofii, tak jak mówiłem wcześniej, jak komuś w tym ćwiczeniu będzie bardzo niewygodnie, to niech po prostu znajdzie sobie ławeczkę i niech wyciska sobie na ławeczce. Tutaj jeszcze pokazuję wariant z wyciskaniem naprzemiennym. Jeżeli ktoś znowu chciałby obejrzeć film o wyciskaniu naprzemiennym, to polecam. I przechodzimy do wiosłowania. Tutaj w dwóch wariantach. Po lewej stronie jest wariant tak zwany goryla, czyli wiosłowanie goryla, które wykonuje Monia, a po drugiej stronie jest wiosłowanie oburącz. Jeżeli chodzi o wiosłowanie oburącz, to ćwiczenie jest trudniejsze, ponieważ muszę ustabilizować swój korpus tutaj, czyli jest tak jakby też bardziej globalne. Jeżeli chodzi o wiosłowanie goryla, no to tutaj mamy tak jakby zawsze trzy punkty podparcia, zawsze możemy o jednego ketla się oprzeć, co jest dość wygodne i myślę, że bardzo fajne dla osób początkujących. Jeżeli chodzi o ilość serii, tradycyjnie trzy razy sześć. I na koniec ćwiczenie na mięśnie brzucha, ćwiczenie dynamiczne, czyli swingi boczne, fajne, efektowne. Ważna jest tutaj taka rotacja bioder, nie wiem czy zauważyliście, czyli kiedy ketel idzie w jedną stronę, to biodra też skręcają w tą stronę i wszystko dzieje się szybko. Ważne jest, aby uważać. Ja tu musiałem bardzo uważać, żeby w tą cegłę nie, nie walnąć. No i dobrze jest jednak trzymać ketla mocno w rękach, żeby gdzieś tam sobie nie poleciał w kosmos. No chyba że robicie to ćwiczenie na powietrzu. Ja jak robię na powietrzu, to czasami lubię sobie jeszcze tak <clears throat> rzucić ketla przed siebie.
I to tyle, jeżeli chodzi o dzień B. Przypominam, trening się składa z dnia A, który pojawił się w części pierwszej. A teraz przed chwilą zaprezentowaliśmy dzień B i to właściwie jest cały trening. Wykorzystujemy go w ten sposób, że w ciągu tygodnia działamy A, B, A, potem B, A, B, czyli przykładowo poniedziałek jest A, środa B, a piątek jest znowu A. I potem jest B, A, B i tak dalej, i tak dalej. Ale uwaga, jeżeli ktoś czuje, nie wiem, ma więcej czasu, czuje powera, to nie musi robić dwóch dni przerwy w ciągu weekendu, tylko może tak naprawdę wykonywać ten trening co drugi dzień, czyli A, dzień wolny, B, dzień wolny, A, dzień wolny, B, dzień wolny i tak możemy się bawić w kółko. To tyle. Gdyby się pojawiły jeszcze jakieś pytania związane z tym planem treningowym, to dajcie znać w komentarzu. Na końcu, na samiutkim końcu filmu cały plan rozpisany pojawi się właśnie tutaj, w tym filmie. Tak więc zostańcie do samego końca. I co ja jeszcze mogę powiedzieć? Że to tyle. I że nie wystarczy mieć tu, trzeba mieć jeszcze tu. Napiszcie jakiś komentarz, może być nawet taktyczny. Zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie oczywiście łapki w górę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.